Cześć moi drodzy, dzisiaj opowiemy sobie o programie OpenToonz, omówimy, jak z tego korzystać. Chciałbym wam pokazać, jak będę dzisiaj na nim pracować, jak scenę utworzę. Bo mam katalog, gdzie mam folder, w którym znajdują się podfoldery. A dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak tworzę nową scenę, paletę kolorów oraz może pokażę, jak przełączę między starym a całkiem nowym projektem. Bo mam tu jeden z moich przykładowych projektów, który ma pliki w folderze. Akurat tu używałem raster level. To jest paleta kolorów, tutaj format, na którym pracowałem, o nazwie T I F. A tutaj inne podfoldery, plik X M L. Jeszcze co mamy tu? S, s, ikonka sceny. Bo dzisiaj sobie będę pracował w ten sposób, że utworzę na przykład sobie w katalogu folder, może o nazwie, niech ja pomyślę, e, amerykański Chevrolet Kopciuch. Bo miałem pomysł, bo dzisiaj Chevroleta widziałem, jak wracałem z kościoła w Anglii i tak kopcił, dwie rury wydechowe miał i na tej podstawie też komiks stworzę. Ale mogę użyć ten folder, który ja sobie zaznaczę w programie OpenToonz. Ale trzeba iść do opcji plik, preferencje. Programowi musimy powiedzieć, moi drodzy. Musimy mu powiedzieć, co to za katalog, inaczej nie będzie poprawnie zapisywał sceny. Użyłem sobie pliku e, formatu P N G, e, scan file format, bo mamy albo T I F, albo P N G, używam raster level, a nie ten, dlatego że ten obsługuje bibliotekę pędzli od programu MyPaint. Dzisiaj szczegółowo o tym mówię. Wyłączyłem też tworzenie kopii zapasowej. E, tutaj jeszcze wejdę do opcji. Gdzie to było? Jeszcze dajcie mi chwilę, bo muszę się skupić. Chyba w opcji... Nie import export. Chyba w opcji General musimy zaznaczyć custom, dostosowane do potrzeb. I tutaj trzeba przejść do katalogu. Nie zapisujemy tu. Musimy ustalić nasz katalog. Bardzo, bardzo ważne.
Bo w innych tutorialach wam tego nie powiedzą, ale tak powinno się robić, jak chcecie mieć wasze prace zachowane na osobnej partycji. Po zaznaczeniu musimy wyjść z programu. Tutaj jest mój katalog. Pokażę wam potem, jak wstążkę w Windowsie jedenaście aktywować. Trzeba wyjść, moi drodzy, z programu, a zanim wyjdę, pokażę wam, jaką kompilację używam teraz z trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Można ze strony GitHub pobrać i jakie poprawki tutaj za, zaaplikowali. Tutaj wpisujecie OpenToonz Updates i tutaj mamy... Aha, tutaj trzeba kliknąć na to, jak wpiszecie w goglach. Bo tu wam pokazuję, jakie poprawki zaaplikowali. Dwie osoby zaznaczyły, że to lubią. Jakaś poprawka dotycząca pędzli, markera od pędzli i nie wiem, co to jest hatch, muszę przetłumaczyć w, w, w słowniku angielskim. Bo od wersji jeden cztery do jeden pięć bardzo dużo się zmieniło oraz w tych kompilacjach dziennych, które wychodzą albo codziennie, albo co tydzień, zależy. No i dobra, musimy wyjść z programu. Musimy y, wejść ponownie. Aktywuję OpenShell. W poprzednim tutorialu, moi drodzy, na ten temat mówiłem. Włączę sobie men menu, ale ten. To menu włączę, bo jednak mi tak wygodniej pracować. No teraz wam pokażę, co chcę zrobić. Zanim zacznę coś rysować, to od razu wam chciałbym pokazać, co będę teraz robił. Idziemy do plik, zarządzanie sceną, nowy projekt. I tutaj to rozszerzamy, abyście wiedzieli, co chcę zrobić. Zaznaczam ten drugi katalog, amerykański Chevrolet Kopciu. Append to jest dołącz. Zaznaczamy to, to jest po angielsku, że dołączamy te pliki do tego katalogu, który utworzyliśmy. Inne tutoriale by tak szczegółowo nie pokazały wam, ale to jest strasznie ważne. Bo wtedy nie zgubicie ani palety, ani innych plików. Zapomniałem dodać, że jak tworzycie, a zapomniałem o tym powiedzieć, bo w tym katalogu również mam plik sceny. Ten plik zapisuje informacje o klatkach kluczowych.
Bo niestety zapisuję sceny do osobnych plików. Kiedyś ludzie mieli problem z tym programem. Wiele angielskojęzycznych kanałów mówiło i nawet w goglach mówili anglojęzyczni ludzie, że mają problem, że brakowało im osobnych plików, nie mogli dołączyć plików. Ale ja wam pokazuję profesjonalną metodę opracowaną przeze mnie, jak takie pliki importować. Aha, jeszcze jedno. Tutaj trzeba utworzyć nowy level. Kurde, zapomniałem, moi drodzy, o tym. Przepraszam, nie wpadłem na to. Trzeba jeszcze tutaj zapisać w tym samym katalogu. To też jest ważne. Chyba o tym przedtem nie mówiłem. Sorry, moi drodzy, jeśli musicie długo czekać. To znaczy akurat w tym wypadku nie. Bo tu dołączamy mm, rastrowy level. Chevrolet. O, to jest ciekawe. Czy można ileś klatek kluczowych dać? Nie, to raczej się w takie coś bawić nie będę. Nazwę to Chevrolet. Utworzymy sobie jeszcze, moi drodzy, następną warstwę. Można tutaj również. Warstwa, warstwa kolorująca. Bardzo ważne. I tutaj też trzeba ustalić, w jakim katalogu, najlepiej od razu w tym. Aby się to nie pogubiło, moi drodzy. Dajemy OK, apply nie trzeba. To se, na, to se tutaj zaznaczamy, wtedy można to na górę dać albo na dół. Jak najeżdżacie kursorem na ten pasek, znaczy to, że możecie lewym przyciskiem myszki wtedy go przeciągnąć. Nie zaznaczamy tej kolumny, tylko to u góry. Wtedy możemy na górę dać. Warstwa kolorująca. Okej, dobra. Chevrolet to jest warstwa do rysowania. To jest zaznacz, zapisuję, zapisz wszystko. To jest taka jedna rzecz, na którą chciałbym, żebyście zwrócili uwagę przy tworzeniu palety rasterowej. Czasami nie wyświetla się od razu na papierze informacja. Druga rzecz, trzeba dopasować rozmiar papieru do rozmiaru, rozmiar papieru, rozdzielczość papieru do rozmiaru kamery, bo to nie jest tak samo, jak, jak byście myśleli, nie jest to tak samo, jak byście mogli myśleć, jak myślicie. Chwila, jaką mamy tu rozdzielczość? Okej, dobra. Co to jest?
A ja muszę sprawdzić jeszcze, bo mamy tutaj taką rozdzielczość, ok. Bo muszę iść do zakładki Animation, aby sprawdzić, czy kamera ma taką samą rozdzielczość. Use y, current level settings, wtedy rozmiar kamery do rozmiaru papieru, moi drodzy, będzie się zgadzał. Sprawdźcie też, jak rysujecie, czy wam za linię nie wychodzi. Jak podobnie tutaj, jak zaznaczacie drugą warstwę. Strasznie ważne, od razu wam chciałem o tym powiedzieć. No i dobra. Co my teraz tu mamy? E, dobra, muszę wam pokazać, bo utworzyliśmy... Na razie nic, na razie mamy tylko to, bo nie zaczęliśmy rysować plik X M L, plik T I F. Holender, dlaczego ja mam plik T I F, a nie plik P N G? Kurde, czemu tak? Ja chciałem na formacie P N G pracować. Niedobrze, muszę coś sprawdzić, moi drodzy. No kurde, tu mi się coś nie podoba. Dobra, nie będę już do tego wracał, bo ja najprawdopodobniej zapomniałem o czymś ee, bardzo ważnym. New level. Aha, musicie to użyć. Scan level też wspiera pędzle od programu MyPaint. A, ale niestety, ale teraz nie wiem, czy mam to robić, bo byłem ciekaw, jaki rozmiar plików będzie, ale musiałbym od nowa robić katalog. Już wam coś ciekawego pokażę przy okazji. Tu sobie utworzymy parę kolumn. I tutaj sobie bierzemy też y, ołówek. O, teraz automatycznie mi tworzy, z czego się cieszę. Bo, ale to, moi drodzy, też zapiszemy. Tu jest do rozmazywania. Teraz wybierzemy sobie e, jakiś pędzel. To jest mój ulubiony Dewad. I ostatni pędzel. Gumkę to chyba nie wiem, czy będę dawał. Bardzo lubię to. To fajnie rozmazuje wodę. Paletę możemy też tam zapisać. Ale tu, moi drodzy, w tym katalogu. Paletę My Paint. Możecie mieć taką opcję Studio Palette. To nam konwertuje palety. Convert, convert to Studio Palette and Overwrite. Dlaczego tak robię? Ta opcja pozwoli nam na większą ilość e, kolorów do zapisania. Plik, zapisz wszystko.
No i mamy tutaj naszą paletę. No, to nie jest białe, ani nie ma tu koloru, ani nic, bo nie zaczęliśmy, moi drodzy, rysowania. Dobra, zacznę może rysować jakoś byle jak tego Chevroleta. Zwiększę opacity. E, tutaj zwiększę trochę radius, wielkość. Hardness może trochę ustawię więcej. Pixel feather tak. Drobinki na ilość pędzla dam taką wartość. To jest strasznie ważne, jak to rysujecie. Z, z, to odznaczę i wtedy dam e, apply. Upewnijcie się. O, działa dobrze, ale muszę grubość pędzla zmniejszyć. Klawiszem U zmniejszam pędzel, a klawiszem I zwiększam. Dobra, jeszcze raz. Ach. Pamię niestety, ale ja chyba będę z głowy to rysował. Wolałbym z rysunku referencyjnego, ale mam dobrą pamięć do tego, jak niektóre samochody wyglądają. Akurat co do Chevroleta, to mogę się mylić, moi drodzy. Nie chcę, żeby samochód wyszedł mi przy malowaniu e, jak trumna. Bo kiedyś modelowałem w programie Blender samochód i normalnie wyszedł jak trumna pogrzebowa. A szkoda w ogóle gadać. To było w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy modelowałem ten samochód. Wybaczcie mi, jeżeli jak będę rysował samochód z głowy, to nie wyjdzie on profesjonalnie. Postaram się z głowy narysować najlepiej, jak tylko się da. Nie, po prostu chcę sam od siebie coś narysować. Kurde, nie lubię z głowy rysować samochodu. Uważam to za głupi pomysł, no ale w tym wypadku tutaj powinienem dać koło. Za chwilę będziemy kolorowali. Okej, dobra, myślę, że myślę, że tutaj chyba... Nie, Szymon, co ty chłopie robisz? Sorry, wybaczcie mi, że to wygląda tak trochę niechlujnie. Wiecie co? Mogę coś ciekawego zrobić. Edit image, canvas size. Możemy zmienić rozmiar papieru dwa tysiące siedemset cztery, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt. To jeszcze jest taka ok rozdzielczość na tysiąc siedemset czternaście.
Ale tu mamy wielkość papieru, ale znowu musimy iść do opcji Animation, kliknąć na kamerę i tutaj wybrać to. Ponownie zapisujemy wszystko. Teraz zaznaczamy warstwę do kolorowania. Niestety tutaj musimy ustawić też tak samo. Ja mam pewien pomysł, moi drodzy, co zrobię. Edit Image, Canvas Size. Przekopiuję te wartości. tysiąc, a właściwie mogę tysiąc siedemset czternaście. Kiedyś miałem problem, bo nie zrobiłem tak i miałem z tego powodu problem. Jeszcze raz wejdę na opcję Animation i dam to. Ale generalnie mówiąc, polecam ten program. Bardzo fajne pędzle są w tym programie. Już je pokażę. Dobra, już namaluję te koło. Nie używam, moi drodzy, tabletu. Rysuję to odręcznie, jakbyście chcieli wiedzieć. Także mogę się trochę zmagać. E, powiem wam. O Holender, to może nie wiem, czy dobrze, że tu tak zrobiłem. Wybaczcie mi, jeżeli nie robię czegoś super idealnie, ale ja to odręcznie rysuję. Ech. Dobra, nie jest najgorzej, ale nie jest super idealnie. Trochę bardziej wiasto to namalowałem. Jestem pewien, że jakbym yy, użył rysunku referencyjnego, to mój samochód wyszedłby dużo lepiej, ale powtarzam jeszcze raz, rysuję to z głowy. No i teraz przechodzimy do drugiej warstwy, wybieramy ten pędzel, mamy kolor. Wybiorę sobie szary, apply. Jak wam słabo maluje i ledwie widoczno, to musimy przejechać na zakładkę e, Smudge. Zmniejszamy tą wartość, klikamy na Apply, wtedy nasz kolor staje się intensywniejszy. Ja bym chciał zrobić animację, jak pojazd zapiernicza trzysta kilometrów na godzinę, jak tak fajnie drzewa się rozmazują. Może to zrobię. Taki animowany GIF. No i teraz zapisujemy. Teraz powinniście zobaczyć. A niechcąco kliknąłem na Edge'a. Plik TIFF. Już nam się utworzył plik TIFF. Aczkolwiek A C D C nie otwiera go poprawnie. Wyłączę tę przeglądarkę, bo jej nie chciałem włączyć. Sprawdzę, czy otworzę to. Czekajcie chwilę, muszę to wyłączyć.
Muszę wyłączyć też to, bo ja tego nie potrzebuję. Open with. Eee, dobra, gdzie jest moja przeglądarka? Tu Picasa. Picasa otwiera. Co jest? Nie, też tego nie otwiera. Wiem, w czym to otworzy, moi drodzy. Bo na szczęście jest jedna przeglądarka, która otwiera te pliki poprawnie. Ta od Windowsa jedenaście. Bo ja chciałem wam to pokazać. Ej, co jest Windows jedenaście? Aha. Ile ma megabajtów? Niedużo. Dlaczego tak dziwnie otwiera mi? Warstwa kolorująca T I F. No i mamy tutaj to, co namalowaliśmy na drugiej warstwie. A teraz muszę wam pokazać, jak przełączam na drugi projekt. I pokażę wam, gdzie jest zapisane. Tu jest ścieżka. E, katalog E. Jakbyście chcieli na starym projekcie pracować, dajcie tą opcję. Rozwijamy mój komputer. To. Żółty folder rozwijamy, bo czasami te niebieskie nie pokażę wam. Bo to jest nowa scena i wybieramy zabawnym jest Change Project. Bo mamy zupełnie nowy projekt. Żałuję, że wam nie pokazałem, jak dodać ten plik P N G. Bo jestem ciekaw, jak się na pliku P N G będzie pracować. To jeden z moich projektów, już go renderowałem. Aha, nie zapomnijcie o tym, aby w preferencjach, w opcji Import Export ustalić ścieżkę do pliku F M E G, jak chcecie renderować do formatu M E cztery. No i zwracamy z powrotem do naszego nowego katalogu. Ale najlepiej, abyście zaznaczali żółte katalogi. Tak będzie jednak bezpieczniej. A gdzie to jest? Gdzie... Mm, moment. Jejku, co jest? Czemu ja tego nie widzę? Aha, nie ten katalog, moi drodzy, co trzeba zaznaczyłem. Ojejku, nie ten co trzeba. Trochę się pogubiłem. No i mamy z powrotem stary katalog, nad którym możemy spędzić czas i nad nim ślęczyć i pracować. To chyba byłoby na tyle i życzę wam miłego dnia. Pamiętajcie, aby pobrać najnowszą wersję. Polecam ten program, bo jest całkiem darmowy. W czasach, kiedy był płatny, wyczytałem w internecie, że bardzo dużo kosztował.
W czasach, kiedy nazywał się Toonz Harlequin, a tak wygląda jego płatny odpowiednik wersji siedem, która istniała, zanim została uwolniona. Już wam pokażę, bo wam pokażę, jak kiedyś ten program wygląda. Tak wyglądał kiedyś ten program w wersji płatnej, kiedy, zanim go udostępnili jako program darmowy na licencji otwartej. Ale nie ma tutaj, kurczę, dużych screenów, aby wam pokazać. Tu jest. Kiedyś był płatny ten program, no i dosyć drogi, powiem wam, ale na szczęście uwolnili go, jest całkiem za darmo. Zresztą przeczytajcie sobie te zielone napis, te zielone napisy. Słabo je widać, powinni trochę to powiększyć. Myślę, że deweloperzy powinni trochę nad tymi napisami popracować. A ze strony głównej możecie też pobrać. Yy, ze strony głównej, jak was to interesuje. Ale nie będzie najnowszej wersji tu, tylko wersja stabilna, która, zawiera, która wyszła jako domyślna. Ale nie pobierzecie z tej strony yy, kompilacji najnowszej. Tutaj piszę, żeby naprzód odinstalować stare wersje tego programu, zanim zainstalujecie tą wersję. No to chyba byłoby na tyle. Jak macie jakieś pytania, to dajcie mi znać. Głównie rozmawiałem o tym, jak scenę utworzyć. A propos skin, onion skin, to można zwiększyć wartość, wtedy będzie wam okazywał linie bardziej przeźroczyste. Nie chcę już przedłużać, kończę już. Tylko tak wam pokażę, bo kiedyś o tym nie wiedziałem, ale wolę jednak o tym od razu powiedzieć. Dam na dziewięćdziesiąt dziewięć, to już od was zależy. No to już to wszystko. Życzę wam miłego dnia. A się rozwlekałem.